Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. I kochani, mam dla Was kolejne nowości świątecznej kolekcji i zaczynamy sobie od kubeczków. Tym razem mamy tutaj takie duże filiżanki, które mają złote uchwyty, kosztują dwanaście złotych, pojemność mamy tutaj czterysta mililitrów i do wyboru mamy w choineczki albo gwiazdy betlejemskie. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was talerzyk w kształcie pierniczka i cukiereczka, pojawiły się też obrotowe patery, pojawiły się też już lampki i mam dla Was w kształcie laseczek cukrowych oraz gwiazdy betlejemskiej, a pod koniec filmiku mam dla Was kolejną promocję, która tym razem obejmuje talerze, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i kochani, zaczynamy sobie od kolejnej szklanki z podwójnym dnem. W kamerze słabo to widać, ale ona ma dokładnie ten sam nadruk, który mamy na tym komplecie świątecznym, czyli są tutaj te domki i ta karuzela i do tego jeszcze w środku ma takie śnieżynki. No kochani, ale popatrzcie, tutaj jaką mamy perełkę. Pojawiły się dwa ceramiczne talerzyki, które kosztują dwanaście złotych. Do wyboru mamy w kształcie cukiereczka albo pierniczka. No powiem Wam, że bardzo mi się oba podobają i jest to na pewno śliczna ozdoba. A na dole mamy kolejne nawiązanie do cukierka i tym razem jest to taka obrotowa paterka, która ma sześć miseczek, które razem tworzą właśnie taki cukiereczek. No bardzo ładnie to wygląda. Kosztuje ona sześćdziesiąt złotych. Miseczki są ceramiczne, natomiast ta podstawa jest drewniana i ona się obraca. Nie mamy tutaj wymiarów, ale tak na oko plus minus ona ma tak z trzydzieści centymetrów. Mamy też tutaj informację, że te miseczki możemy myć w zmywarce i dawać je do mikrofalówki, oczywiście oprócz tej drewnianej podstawy. A tutaj mamy bardzo ładny zestaw prezentowy. Mamy tutaj talerzyk oraz kubeczek. Kosztuje ten zestaw trzydzieści złotych i idealnie nadaje się na prezent. Pojawiły się też już świąteczne serwetki. Mamy aż cztery wzory do wyboru. No popatrzcie, tutaj mamy albo takie granatowe, ale pojawiły się też złote. Kosztują one tylko cztery złote.
Nie sądziłam, że coś jeszcze pojawi się na tym złotym komplecie naczyń, ale pojawiły się owalne talerzyki. Są naprawdę spore, bo wymiary mamy tutaj trzydzieści dwa centymetry i kosztują trzydzieści pięć złotych. Kochani, ale tutaj mamy hit. Pojawiła się osłonka w kształcie Mikołaja. No popatrzcie, jak ona przepięknie jest wykonana. Kosztuje tylko piętnaście złotych, a jest to duża osłonka, bo wymiary mamy tutaj siedemnaście i pół na szesnaście i pół centymetrów. No taka osłonka idealnie sprawdzi się na gwiazdę betlejemską, ale ja zazwyczaj kupuję sobie te mniejsze, więc liczę na to, że ta osłonka pojawi się też w mniejszej wersji. A obok, kochani, panie już u mnie wystawiają lampki i już mam dla Was kolejny hit i tym razem są to lampki w kształcie gwiazdy betlejemskiej albo w kształcie śnieżynki. Mamy tutaj dwie sztuki w cenie siedmiu złotych i jak widzicie te podstawy one mają jak podgrzewacze, więc będą Wam idealnie pasowały do świeczników i one oczywiście są na baterię. A tutaj mamy taką małą powtórkę z tamtego roku. Mamy tutaj lampki, które mają takie metalowe ozdoby. Tutaj na przykład mamy śnieżynkę. Kosztują one piętnaście złotych. Wymiary mamy tutaj jeden przecinek sześćdziesiąt pięć metra, dziesięć ledów. Świecą ciepłym światłem i jak widzicie mamy kilka wzorów do wyboru. A na dole lampki, które co roku pojawiają się w Pepco. Mamy tutaj dziesięć ledów, świecą one ciepłym światłem, kosztują osiem złotych. I mamy kilka wzorów do wyboru. Te pierwsze to były śnieżynki, potem mamy kokardki, reniferki, są nawet skarpetki i rękawiczki. Oczywiście nie mogło zabraknąć naszych klasycznych sopelków, które możemy wieszać na dworze. One kosztują czterdzieści złotych. Jeśli chodzi o wymiary, to mamy tutaj sześć przecinek siedemdziesiąt pięć metra plus jeszcze trzy metry kabla i one oczywiście nie są na baterię, tylko mamy tutaj wtyczkę. No i kolejna klasyka, czyli kurtynka, kosztuje pięćdziesiąt złotych, ciepłe światło i wymiary trzy metry na dwa.
A u góry mamy kolejny hit i tym razem są to takie lampki w kształcie laseczek cukrowych, które są oczywiście plastikowe. One kosztują dwadzieścia złotych, świecą ciepłym światłem. Takie lampki świetnie będą wyglądały na choince, ale też bardzo ładnie będą wyglądały na girlandzie, zwłaszcza że one są tutaj na baterie. Kochani, mamy też sporo nowości na świeczkach i tutaj u góry mam dla Was przecudny zestaw prezentowy. Mamy tutaj odświeżacz powietrza oraz świeczkę. No popatrzcie, jak on jest pięknie zapakowany, kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a zapach mamy tutaj zimowy ogród. A tutaj mamy taki zestaw trzech świeczek w szklanym opakowaniu. One kosztują piętnaście złotych, a zapach mamy tutaj cynamon. Kolejny zestaw prezentowy i tym razem mamy tutaj taką dużą świeczkę. E, kosztuje ona dziesięć złotych, ale popatrzcie, jak ślicznie ona jest zapakowana. Do tego mamy tutaj nadruk takiego elfa, który ubiera choinkę. Zapach też bardzo ładny, bo są to takie przyprawy korzenne. A teraz, kochani, świeczka, która mi osobiście najbardziej się spodobała. W szklanym opakowaniu mamy świeczkę o zapachu pierniczka. Kosztuje ona dwadzieścia złotych i do tego ma jeszcze korkową pokrywkę. A obok mamy kolejną świeczkę w szklanej kopułce. Jest ona oczywiście sojowa, kosztuje trzydzieści złotych. Zapach mamy tutaj, e, zimowy ogród i bardzo mi się podoba tym razem ta kolorystyka, bo jest to taki czerwono-różowy, no przepięknie wygląda. Z tego co pamiętam, to rok temu mieliśmy ją w kolorze niebieskim. A obok hit z tamtego roku i mamy tutaj świeczkę w szklanym opakowaniu, która ma taką złotą pokrywkę z reniferkiem. Kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych i ma bardzo ciekawy zapach, bo mamy tutaj połączenie śliwki i pigwowca, chociaż bardzo jest tutaj wyczuwalna cytryna. A tutaj mamy gwiazdeczki w szklanym opakowaniu, które są o zapachu wanilii, kosztują tylko sześć złotych. A tutaj mamy świeczki w takim szklanym opakowaniu, do tego one są w różnych kolorach i jeszcze mają tutaj taki nadruk. Kosztują tylko pięć złotych i zazwyczaj takie świeczki nie mają żadnego zapachu, a tutaj mamy kawę, więc duży plus.
A tutaj kolejna powtóreczka z tamtego roku i tym razem mamy świeczki w takim ładnym ceramicznym opakowaniu. Kosztują one piętnaście złotych i do wyboru mamy Mikołaja albo bałwanka. Ale tutaj na dole mam hit. Kochani, pojawiły się świeczki, które idealnie sprawdzą się do stroików, wieńców. I popatrzcie, ile my tu mamy kolorów do wyboru. Tego typu świeczki zazwyczaj pojawiają się w Pepco w trzech rozmiarach i te są akurat największe, kosztują dwanaście złotych, więc pewno te mniejsze również się pojawią. Jak co roku w Pepco pojawiły się też te kubeczki, które są zapakowane w kartonik. One są idealne na prezent, ponieważ nie dość, że są prześliczne, to jeszcze są fajnie zapakowane. Kosztują tylko osiem złotych. I kochani, w tym roku pojawiły się nam nowe wzory i popatrzcie, tutaj mamy takiego reniferka, który siedzi sobie w kubeczku. No przepięknie on wygląda. Oczywiście elf też musiał się pojawić. A na koniec, kochani, w Pepco mamy nową promocję, która trwa do dwudziestego ósmego października i mamy tutaj cztery sztuki w cenie trzech i tym razem biorą w niej udział talerze, ale szklane o wymiarach dwadzieścia i dwadzieścia pięć centymetrów plus jeszcze dwa talerze i tutaj mamy akurat kod, ale ja nie znalazłam tych talerzy, ponieważ te metki są tak małe. No ale w tej promocji na przykład bierze ten talerzyk, który ma nadruk tej śnieżynki. Tutaj akurat mamy mały, który ma wymiary dwadzieścia centymetrów, ale wydaje mi się, że ten duży chyba właśnie tak miał dwadzieścia pięć, więc też będzie brał udział w tej promocji. Albo mamy tutaj te ze złotą obramówką. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajsze przeglądy. Wpadł filmik z Pepco, w którym mieliśmy bardzo dużo świątecznych kubeczków oraz pojemniczków na ciasteczka. Mamy też przegląd ze sklepu Kik, w którym też było sporo nowości na świątecznej kolekcji. Między innymi pojawiła się cudna paterka oraz zestaw śniadaniowy. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.